Okej. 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 Okej, super. Okej. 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 Okej, brawo. Okej. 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 Ach, nie udało mi się. Chodź tutaj. Okej. Ale. Okej. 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 O Jezu, przepraszam cię. Tu masz. Okej. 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 Masz, weź sobie. Masz, weź sobie. Super. Okej. Wyjdź, szukaj. Okej. Idź, szukaj. Yes. Yes, super. Yes, okej. Kółko. Czekaj. Yes. Yes, super. Okej, ale ładny piesek. Pięknie. Proszę. Yes. Yes. No nie. Co teraz? Co teraz zrobisz? Yes. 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 Okej, super. Free. Ever. Yes. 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 Okej, brawo. Szukaj. Yes. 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 Free. Okej.
Yes, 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 super. Yes. Dobrze. Brawo, okej. Oj, ciężko jest. Okej, ślicznie. Okej. Ja, brawo, ślicznie. Super. Free. Brawo, ładnie. Super pieseczek, super koza. Super, dobrze. Dobrze. Free, la super. Brawo. Okej. Okej. Brawo, super. Proszę. Koniec. Ślicznie, kozo. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, dziewczyno. Tak jest. Okej. Brawo, Piesia, brawo. Koniec.